Nie jesteśmy w stanie do końca porzucić węgla w, w najbliższym czasie przynajmniej. To jest tak, że węgiel przez najbliższych dziesięć dwadzieścia lat będzie jednak paliwem dominującym. Natomiast nie zwalnia nas to z poszukiwania tego, tej dalszej ścieżki, tego, co będzie dalej. Jeszcze w tej chwili nie wiemy, natomiast, natomiast widzimy, że rozwija się sektor odnawialnych źródeł energii. Są pewne znaki zapytania dotyczące, dotyczące tego, w jaki sposób będzie się rozwijał projekt jądrowy w Polsce, nie tylko z punktu widzenia finansowego, ale również z, z punktu widzenia technologicznego. Ja jestem zwolennikiem teorii inteligentnej adaptacji, takiej, w której powinniśmy się zastanawiać nad tym, gdzie możemy uzyskiwać przewagi technologiczne, w jaki sposób wykorzystywać własne zasoby, własne zasoby gospodarcze, tak żeby no, zmieścić, mieszcząc się jakby w zasobach krajowych, dochodzić do tych celów, które są wyznaczane przez, przez Unię Europejską.